Siemaneczko, moje widzy byłe, teraźniejsze lub przyszłe. Dajcie mi 5 sekund. Może 4, 3, 2, 1. O, to było 5 sekund. Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj w innej głupiej czapce. No co, chciałem tylko się z wami tak z rana przywitać. Jest godzina 4, czyli ja już godzinę pracuję. Wszystko w piecach. 3 piece obsadzone. Kolejne rzeczy tutaj czekają na wsadzenie i oczywiście... A pokażę wam, co mam wam nie pokazać, bo się pytacie o tą pracę często. Prywatne wiadomości wysyłacie, proszę, tu wszystko sobie rośnie. I jeszcze bułki, nie bułki, jakieś lęgder, nie wiem, jak to powiedzieć nawet po polsku. Proszę, tu kolejne w garowniku będą zaraz pieczone. Także moi drodzy, co? Takiego shorta wrzucam wam. Widzimy się chyba na kanale. Ci, którzy nie subskrybują jeszcze, zapraszam. Ci, którzy jeszcze nic nie widzieli na kanale, zapraszam. Z piekarni nie ma dużo rzeczy, w ogóle nie ma filmu z piekarni na kanale, no bo to nie jest kanał o piekarni, być może kiedyś coś się pojawi. Tymczasem, o, tu jeszcze do wsadzenia kolejne bułki czekają. Tymczasem pozdrawiam. No co i do zobaczenia. Hejka. O, akurat muszę iść wyciągać z pieca. Na razie, trzymajcie się.